Szkoła Podstawowa imienia Zygmunta Nowakowskiego to miejsce, gdzie pielęgnuje się tradycje i przechowuje ślady przeszłości naszej miejscowości, a zarazem regionu i kraju. Poznajmy więc bliżej to miejsce. W szkole znajduje się Izba Pamięci założona w styczniu 1994 roku, a w tym roku minęło 30 lat jej istnienia. Izba powstała z inicjatywy ówczesnej dyrektor szkoły, pani Czesławy Zygmunt. Eksponaty przynosiły dzieci szkolne, a także osoby z naszej i okolicznych miejscowości. Początkowo była to wystawa eksponatów historycznych, która mieściła się w sali lekcyjnej. W roku szkolnym 94-95 nasza izba przystąpiła do konkursu IPN-u na najlepszą szkolną Izbę Pamięci Narodowej w województwie rzeszowskim i za ekspozycję pamiątek historycznych komisja konkursowa przyznała szkole dyplom wyróżnienia. 11 marca 1997 roku wystawa pamiątek była świadkiem konferencji metodycznej z historii pod nazwą Jak tworzyć szkolne izby muzealne. Po kilku latach pamiątki gromadzone w klasie szkolnej doczekały się swojego miejsca. W 2001 roku dyrektor szkoły, pan Krzysztof Wrona, utworzył Izbę Pamięci w nowej formie. O eksponaty dbał konserwator, pan Zygmunt Piotrowski. W urządzaniu izby pomagali uczniowie. Wszystkie eksponaty są opisane przez opiekuna izby w zeszycie ewidencji. Natomiast ważne wydarzenia dokumentowane są w kronice Izby Pamięci. Spotkamy tu źródła pisane, dokumenty, książki, pamiątki z lat wojen oraz przedmioty codziennego użytku, począwszy od wieku XIX do końca lat PRL-u. Izbę przez lata odwiedzali liczni goście. Oto niektórzy z nich. Wizytatorzy: pani Wioletta Durda i pan Bogusław Zając oraz pan Maciej Stopa i Bolesław Staworowski. Profesor Marta Bogdanowicz z Gdańska Oliwy, a także ksiądz biskup Kazimierz Górny. Szkolne muzeum było celem wycieczek dzieci i młodzieży z okolicznych szkół. W Izbie Pamięci odbywały się lekcje muzealne, z sentymentem zwiedzali ją seniorzy i rodzice dzieci z okazji Dnia Babci i Dziadka, a także Święta Matki.
Eksponaty wykorzystywane były do przedstawień teatralnych i na konkursach lasowiackich. W Izbie Pamięci eksponatów ciągle przybywało i zrobiło im się ciasno, bardzo tłoczno. Dlatego wołały o nowe mieszkanie. Dzięki staraniom obecnej dyrektor szkoły, pani Małgorzaty Sitko, powstała Izba Pamięci w nowej odsłonie. Dziś, 11 listopada 2024 roku, w 106. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę, nastąpi otwarcie nowej Izby Pamięci. Eksponaty, a jest ich ponad 600 sztuk, czekają z uśmiechem na zwiedzających w nowej, przestrzennej sali. Izbę Pamięci w nowej odsłonie prezentowała gościom pani dyrektor podczas Święta Komisji Edukacji Narodowej. Nad tym, aby poczuć klimat minionych lat związanych z pracą, kulturą, religią i zwyczajami naszych przodków, pracowało grono osób: nauczyciele, pracownicy niepedagogiczni, a także uczniowie. A teraz poznajmy bliżej niektóre pamiątki. W izbie mamy 15 żelazek, a kilka z nich ma swoją własną duszę. W razie braku prądu w szkole będzie można ją rozświetlić 12 lampami naftowymi, które na zapas trzymamy w izbie. Gdyby paniom kucharkom zabrakło naczyń, też pomożemy. Dla uczniów upieczemy pyszne pączki w patelni z okresu międzywojennego i ugotujemy zupę w kociołku z końca XIX wieku. Gdyby ktoś pomyślał, że jesteśmy opóźnieni czasowo, to nic bardziej mylnego. Mamy stały kontakt ze światem za pomocą telefonów firmy Bratek, Jaskier, Tulipan i innych. W razie kryzysu z zakupami spowodowanego strajkiem pracowników w sklepach damy radę. Możemy namleć mąki w żarnach, utłuc ziarna na kaszę w stępach, a także zrobić masło w maselnicach. Inną atrakcją, którą zapewnimy, jest spanie na ślubanku, na sienniku ze słomą. Kolorowe sny gwarantowane. Telemaniakom oferujemy telewizory z PRL-u, ale prosimy zachować bezpieczną odległość od ekranu, gdyż telewizor Rubin może wybuchnąć w najbardziej emocjonującym momencie programu. Posiadamy komputer najwyższej klasy, jeden z pierwszych laptopów w Ameryce, który przyleciał do naszej izby od wykładowcy z Nowego Jorku. Gdyby ktoś potrzebował zastrzyków na uspokojenie lub pobudzenie, służymy strzykawkami wielorazowego użytku.
Nad całością pieczę sprawują święci na obrazach, którzy niosą dobrą energię społeczności szkolnej i skłaniają do refleksji. Gdyby komuś zepsuła się pralka automatyczna, służymy pomocą. Dysponujemy tarami, kijankami do prania, a nawet wysłużoną miednicą. W razie kryzysu pieniądza izba posiada spory zapas monetarny, za który może zakupić kilka sztabek złota. Jak widać, wszystkie eksponaty są bardzo cenne, zaciekawiają i wzruszają zwiedzających. Przebywając w Izbie Pamięci, wehikuł czasu przenosi nas do świata naszych przodków, do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do zwiedzania.